Powiem wam, jak szybko stać się zakładnikiem czyichś oczekiwań. Posłużę się przykładem profesora Barta Ehrmana. Doszedł on kiedyś do przekonania, że skoro nie mamy oryginałów Nowego Testamentu, to nie możemy być w stu procentach pewni, co w tym Nowym Testamencie początkowo się znajdowało. Ponieważ Bart nie był badaczem konfesyjnym, to ateiści go kochali, dlatego że mówił rzeczy niekomfortowe dla chrześcijan. No ale później Bart powiedział, że wierzy, że historyczny Jezus istniał. Ale się wtedy burza zrobiła, ateiści przestali lubić Barta i sprzedaż jego książek trochę spadła. Przez chwilę to konserwatywni chrześcijanie zaczęli patrzeć na Barta łaskawym okiem, ale nie na długo. No i tutaj pojawia się problem. Nie da się wszystkim dogodzić. Moja rada jest taka. Pierdol to i rób po prostu swoje. Bądź rzetelny w tym, co robisz i tyle. Nie przejmuj się głupimi komentarzami. No chyba że ktoś daje ci merytoryczne komentarze, to słuchaj, niezależnie od tego, skąd pochodzą. Pamiętaj, prawda zawsze się obroni.